Dzień dobry Państwu, witajcie kochani. Ym, Dziś przyszedł mi do głowy taki temat, temat związany z komunikacją z klientem. Szczególnie teraz, kiedy wszystko się tak dziwnie poskładało, można powiedzieć posypało, zauważyłam, że tej komunikacji ze strony naszych dostawców po prostu brakuje. Jakieś trzy tygodnie temu zamówiłam pewne rzeczy do ogrodu i one ciągle nie przychodzą. Firma nie odpowiada na moje maile, status przesyłki jest ciągle w kompletowaniu i zastanawiam się, <laughs> czy ta firma jeszcze istnieje, czy moje pieniądze nie przepadły, może to są oszuści. Yy, zadzwoniłam tam kilka dni temu yy, i pani mi powiedziała, nie, nie, wszystko dobrze, po prostu kompletujemy, towar jest ściągany z zagranicy, przyjdzie na pewno, może troszkę później. No ale znowu minęło tych parę dni i komunikatu dalej żadnego nie ma. I tak sobie myślę, my często jako dostawcy wiemy, że wszystko jest w porządku. Wiemy, na jakim etapie ta przesyłka czy, czy ten projekt się znajduje, ale klient tego nie wie. Więc chciałam Państwa zachęcić do tego, żebyście teraz właśnie szczególnie, kiedy tak wiele dziwnych rzeczy dzieje się na rynku, zadbali o komunikację z klientem. Jesteśmy, pracujemy, pracujemy zdalnie, Wasze projekty są w dobrych rękach, robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby dotrzymać terminów albo minimalnie je wydłużyć. Zadbajcie o tę komunikację, bo ludzie są po prostu wystraszeni, przygnębieni. Nie wiedzą też, jak bardzo cierpliwi muszą być, żeby uzyskać to, na co oczekują. Dlatego, drodzy Państwo, przejrzyjcie sobie dzisiaj listy zdarzeń, listy klientów i zastanówcie się, gdzie tej komunikacji nie było. Macie mnóstwo do wykorzystania narzędzi. Jest telefon, e-mail, social media, strona internetowa, es em esy. Wymyślcie takie, które są dla Was najlepsze, ale dajcie znać Waszym klientom, że jesteście na rynku, że panujecie nad tą sytuacją, że wszystko jest ok i że sobie po prostu poradzicie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.